Cześć, tu Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Cześć, tu Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Na samym początku zapraszam na mój kanał Monika Olech, wbijajcie.
No ale tak serio wbijajcie.
Macie młodsze rodzeństwo, brata albo siostrę?
Ja mam swoją siostrzyczkę. Mua.
Dzisiaj zapraszamy na film, kiedy młodsza siostra rujnuje ci cały dzień.
Mm, ciekawe jak to się skończy. Oglądajcie.
Oglądajcie! Mmm, ale fajnie, jutro mam dzień wolny i mogę sobie długo pospać. I do tego mam jeszcze tyle planów na jutrzejszy dzień. Posprzątam sobie pokój, pouczę się na wszystkie sprawdziany w następnym tygodniu. No i wiadomo, będzie też czas na przyjemności. Posłucham sobie muzyki, może obejrzę coś w telewizji, a wieczorem zrobię sobie długą, relaksującą kąpiel. To będzie cudowny dzień. A teraz idę już spać, bo padam z nóg po całym tygodniu.
Ej, Monika, ty jeszcze śpisz?
Mm, teraz już nie śpię.
Wstawaj, już jest ósma.
Agata, ja cały tydzień rano wstaję. Dzisiaj jest weekend i chciałabym sobie trochę pospać. Dlaczego mnie budzisz?
Oj, pospać, pospać. Zobacz, jaki piękny dzień. Szkoda go marnować.
Ale sen to jest najlepsza regeneracja po całym tygodniu szkoły. Idź sobie, daj mi spokój.
Wstawaj, wstawaj już, będziemy coś sobie razem robić.
Nie, Agata, zostaw mnie, daj mi spać.
Zobacz, ja już jestem dawno ubrana. Wstawaj i ty też się ubieraj.
Daj mi spokój, idź już sobie stąd.
No wstawaj, Monika, obiecałaś, że się ze mną pobawisz.
Przede wszystkim to ja obiecałam sobie samej, że się dzisiaj wyśpię. Daj mi spokój, idź już stąd. Chyba nic z tego spania. Przez te nerwy już się całkiem obudziłam. Dobra, wstaję. Ale w końcu sobie zrobiłam fajny porządek w moim pokoju. Na biurku czyściutko, łóżko pościelone, podłoga odkurzona, kurze wytarte, wszystko aż lśni. Fajnie jest mieć tak czyściutko w pokoju.
O, Monika, widzę, że nic nie robisz. Poukładamy puzzle? Przyniosłam też paluszki.
Oj, Aga, ale jestem trochę zmęczona. Godzinę sprzątałam mój pokój.
No chodź, poukładamy razem. Ups.
Co ty narobiłaś?
Przepraszam, to był przypadek.
Tyle sprzątałam, a ty przyszłaś i w sekundę to wszystko zepsułaś.
Może ci pomóc?
Dobra, ty mi już lepiej nie pomagaj, idź już stąd.
Ale ja nie chciałam tego zrobić, przepraszam.
No dobra, więc biorę się od nowa za sprzątanie. O, za chwilę kolejny odcinek serialu, na który czekałam cały tydzień.
Ej, bo zaraz będzie moja bajka! Dawaj to!
No ale jaka bajka? Przecież bajki lecą od rana do wieczora. Obejrzysz sobie później jakąś inną. A ja na mój serial muszę czekać tydzień, Agata, tydzień, rozumiesz to? Teraz ja oglądam.
Ale to jest moja ulubiona i chcę ją dzisiaj obejrzeć.
Ale tą bajkę oglądałaś już jakieś piętnaście razy, a dzisiaj jest premiera odcinku z mojego serialu.
Nie, dawaj, teraz ja oglądam.
No Agata, nie, ty później.
Nie, bo to moja bajka!
Teraz mo... Ale ja pierwsza przyszłam tutaj. Kto pierwszy przyszedł? Ja.
Ale co z tego, to nie ma różnicy.
To jest różnica! Moje!
Nie jest!
Moje, moje! O, daj mi spokój!
Oddawaj! <laughs> Nie!
Dobra, masz tego pilota, oglądaj sobie tą swoją bajkę. Mmm, ale się dzisiaj ślicznie pomalowałam.
Monia, zobacz, jaki mam fajny błyszczyk, jak ładnie wygląda na ustach.
A, to ten, co ci kiedyś dałam.
Tak, jest super, dziękuję ci.
Nie ma sprawy, cieszę się, że ci się podoba.
Ale fajnie mieć taką starszą siostrę.
Ale ci się zebrało na wyznania. No dobra, kończę się jeszcze malować. Agata, co ty mi zrobiłaś?
Ale co?
Zniszczyłaś mi cały makijaż, zobacz, co mam na policzkach. Ja zaraz wychodzę, nie mam czasu na poprawienie go.
No to może wklep sobie gąbeczką i wtedy będziesz miała jako róż.
Agata, jakie ty masz pomysły? Błyszczyk jako róż. Wszystko mi popsułaś, tyle czasu przez ciebie straciłam.
To może ja już pójdę.
Co za dzień dzisiaj z tą Agatą, od samego rana wszystko mi psuje. Mmm, chwila relaksu, posłucham sobie moich ulubionych piosenek.
O, Monika, pokaż, czego słuchasz.
Ej, no co ty robisz?
Chciałam zobaczyć, jaka teraz leci piosenka.
Dlaczego mi przeszkadzasz? Oddaj te słuchawki, ja teraz chciałam sobie posłuchać muzyki.
Wiesz co, wczoraj odkryłam fajną nutę. Zaraz ci pokażę, czekaj, czekaj, znajdę to.
No co ty robisz? Nie grzeb mi w moim telefonie.
O, zobacz, to jest fajne. Słuchaj.
No ej, co tak głośno? Ogłuchnę zaraz.
Muzyki powinno się głośno słuchać.
Nie, ścisz to, bo to jest za głośno. A co to w ogóle jest?
Fajne, podoba ci się?
Ale fajne, jakieś piosenki dla przedszkolaczków. Ja takiego czegoś nie słucham.
Dobra, nie udawaj, że ci się nie podoba. Nie zachowuj się jak dorosła.
No sorry, ale ja takich piosenek słucham, jak miałam sześć lat. Teraz to mnie w ogóle nie interesuje.
Dobra, dobra, to poczekaj, po, pokażę ci jeszcze coś innego.
No dobra, ale ja nie chcę nic innego. Chcę słuchać sobie swojej ulubionej muzyki.
Ojejku, trzeba się otwierać na nowe style muzyczne. Jakaś taka sztywniara jesteś. Ja mam lepsze muzyczki od ciebie!
Dobra, to idź do swojego pokoju i sobie słuchaj tych swoich muzyczek.
Hejka, co robisz, Monika?
A nie widać? Uczę się. Mam trzy sprawdziany w następnym tygodniu. Muszę się dobrze przygotować.
Myślałam, że coś porobimy razem. No ale dobra, okej, ucz się.
Eine cola bitte. Poproszę jedną kolę.
Ej, zapomniałam się coś zapytać. Yy, kupiłaś sobie tą bluzkę, którą wtedy mi pokazywałaś?
Iż es... Tak, tak, kupiłam, a teraz daj mi się skupić.
No i co, fajna? Pokazałabyś mi ją.
Tak, tak, fajna, ale nie przeszkadzaj mi teraz, bo się uczę.
Dobra, ale pamiętaj, żeby mi pokazać, jakbym zapomniała.
Zaraz, no gdzie ja tu byłam? Cały czas mi przeszkadza. Ich möchte einen Hamburger.
Monika, weź pożycz mi zielony zakreślacz.
To znowu ty. Dobra, masz i daj mi spokój.
Dzięki, jak będę coś jeszcze potrzebować, to przyjdę.
Już nie przychodź, bo chcę się przygotować do tych sprawdzianów.
Jestem fajną kaczką, która dzióbek ma, no i sobie śpiewa, la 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 la.
Jestem fajną kartką.
Cicho, bo chcę się uczyć! No nie, już nie wytrzymam z tą moją siostrą. Niech idzie lepiej do jakiegoś programu muzycznego i tam śpiewa. Cicho, Agata! No siema, siema. No i jak to będzie z tą imprezą? Aktualne to? No i kto tam przyjdzie? Serio? Ludzie ze starszych klas? Bartek? A to, czekaj, on nie chodzi w ogóle do jakiejś trzeciej klasy liceum? Chodzi? No właśnie tak mi się wydawało. Ej, no to mega. O, i ten Michał z ósmej klasy, i jaki on jest ładny. I Rafał będzie? Ale czekaj, to on ostatnio się nie pobił z tym gościem z ósmej klasy? Czy siódmej? Nie wiem, już nie pamiętam. Ech, nie no, to będzie ciekawie, ale oby on na tej imprezie jakiejś bójki nie zaczął. Co powiem rodzicom? Nie, no przecież nie powiem prawdy, że idę na imprezę. Zgłupiałaś? Tak mi się wydaje, chyba najlepiej będzie... Dobra, już wiem. Powiem im, że idę do Ani. Oni lubią Anię i wiesz, w ich oczach to Ania jest najgrzeczniejsza i w ogóle najlepsza, najlepiej się uczy, a tak naprawdę to on naprawdę też będzie na tej imprezie? Heh, no to nieźle. Dobra, coś tam wymyślę. Rodzice na pewno uwierzą.
Wszystko słyszałam, zaraz powiem mamie.
E, czekaj, czekaj, muszę kończyć. Co? Podsłuchiwałaś?
Nie podsłuchiwałam, tylko po prostu wszystko słyszałam. Trzeba było mówić ciszej.
Dobra, co ci obchodzą moje sprawy? Wracaj do swojego pokoju.
Dobra, mogę pójść do swojego pokoju, ale powiem to mamie i dostaniesz karę. No i nie pójdziesz na imprezę.
Nie zrobisz mi tego!
No może i nie zrobię, ale musimy się jakoś dogadać.
Co? Szantażujesz mnie? Co ode mnie chcesz?
Wszystkie twoje ukryte słodycze w szafkach albo hajs.
Wiesz co? Okropna jesteś. Siostry tak się nie powinny zachowywać.
Córka też nie powinna okłamywać mamy.
No, ciekawe jaka ty będziesz, jak będziesz troszkę starsza.
Zdolna i uczciwa.
Tak, chyba głupia i rozwydrzona.
Dobra, teraz za to, co mi powiedziałaś, musisz mi dać słodycze i hajs.
Już nie wytrzymam z tobą. Dobra, dam ci żelki i dwadzieścia złotych i spadaj stąd.
No takie biznesy to ja lubię. Dzięki.
Ach, żeby tylko to mi się opłaciło i było fajnie na tej imprezie. Po całym męczącym dniu z moją młodszą siostrą zrelaksuję się w łazience. Tam przynajmniej Agata nie wejdzie. Zrobię sobie taką długą, estetyczną kąpiel. Najpierw nałożę sobie maseczkę, żeby mi wygładziło moją skórę. Umyję sobie włosy takim szamponem i później użyję takiej mm, pięknie pachnącej odżywki. O, i umyję się moim ulubionym żelem. Jaką przecudownie pachnie. A później jeszcze taki balsam. Mm, no mega. Dobra, idę do łazienki. Zajmuję ją na jakieś dwie godziny. Tylko dla siebie.
Zajmuję łazienkę, idę się kąpać.
Co? Żartujesz sobie ze mnie? Otwieraj tą łazienkę! Ja miałam się kąpać!
Kto pierwszy, ten lepszy.
Co? Już się zamknęłaś? Otwieraj, Agata!
Jak jestem w łazience, to zawsze się zamykam. Co się tak dziwisz? Może Tak nie szarpać, bo i tak ci nie otworzę.
Ty mały wstrętny łobuzie, przez cały dzień mnie wkurzasz! To miał być taki fajny dzień, a Agata dała mi tak popalić, jestem taka zmęczona, że marzę tylko o tym, żeby pójść spać. Chociaż tutaj mi nie będzie przeszkadzać. No to ja się z wami będę powolutku żegnać, widzowie. Pa, pa, dobranoc.
Monika, śpisz?
Co? To ty, Agata? Już daj spokój, jest noc, ja chcę spać.
Ale ja się boję, mogę do ciebie przyjść?
Ale czego ty się boisz? Idź spać, Agata, nie wygłupiaj się.
Ale w moim pokoju jest potwór i pająki mogą przyjść.
O nie, tego już za wiele. Nie ma żadnych potworów.
Mogę z tobą dzisiaj spać? Proszę.
No nie, prześladujesz mnie dzisiaj cały dzień. I jeszcze przylazłaś do mnie w środku nocy.
No dobra, posuń się i daj mi trochę kołdry.
Mam nadzieję, że się nie będziesz rozpychać w nocy. Ja muszę jutro rano wstać. Śpij już.
Dzięki, Monia, ale mieć tak dobrze starszą siostrę. Podobało wam się? Klikajcie łapeczki w górę.
Pamiętajcie, żeby wbijać na mój kanał Monika Olech. Klikajcie w miniaturki filmików, które teraz widzicie na ekranie. Oglądajcie inne filmy na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Zapraszamy Was na naszego Instagrama oraz Facebooka.
Oraz Facebooka.
Subskrybujcie kanał.
Dzwoneczkiem.
Do zobaczenia!
Pa!